Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w filmie o akademiku, który przerobiłam na potrzeby mojej serii The Sims 4 Studenciara. Zrobię Wam za chwilę dokładny przegląd. Tak jak Wam obiecałam, jest filmik o tym akademiku i na 100 łapek w górę pod tym filmem akademik wleci do pobrania do galerii. Dla Was znajdziecie go w mojej galerii. Na końcu odcinka pokażę Wam właśnie, gdzie się znajdzie, jak się wbije tych 100 łapeczek w górę. Dzisiaj mamy środę. Środa to dzień Wiwienki. Wiem, że za Wiwienką tęsknicie. Vivi wraca już w przyszłym tygodniu z nowymi przygodami. Mam nadzieję, że się cieszycie i że się nie możecie doczekać, bo ja bardzo, będzie fajnie. A teraz przechodzimy do samego akademika. Jeśli chodzi o samo wnętrze, to chciałam, żeby było koniecznie klasyczne. To jest Britechester, tutaj ma być prestiżowo, to są stare mury, które właśnie mają swój klimat i raczej nowoczesny styl by mi nie pasował do tej okolicy, więc postarałam się jak mogłam i stworzyłam coś klasycznego. Jeżeli nie oglądaliście Studenciary, to Was serdecznie zapraszam. No i zrobimy sobie teraz taki dokładny tour, taką wycieczkę po tym akademiku i zaczniemy sobie chyba od wejścia. Wejście, przedpokój właściwie, taki dość długi, on się rozchodzi w lewo i w prawo, w dwie strony i prowadzi nas do części wspólnej, tam za chwilę przejdziemy. A jeśli chodzi o sam przedpokój tutaj przy windzie, no to mamy taki mały kącik z kanapą, z fotelem. Tutaj można sobie przysiąść, poczekać, jeżeli się na przykład przyszło do jakiegoś studenta, który mieszka w tym akademiku, to to jest właśnie taki kącik, żeby sobie przycupnąć, odpocząć i poczekać po prostu i ewentualnie na przykład pooglądać telewizję. To jest też taki kącik telewizyjny. Teoretycznie mogłam telewizor wrzucić tutaj do salonu, taki salonu właściwie biblioteki, ale chciałam, żeby tamto miejsce było takie bardziej spokojne i miało klimat odpowiedni do nauki, a raczej telewizja nauce nie sprzyja, dlatego stwierdziłam, że tutaj będzie też w tym takim w tej mini poczekalni dobrze ten telewizor się sprawdzać. Lecimy sobie dalej, po drugiej stronie mamy kącik z fotelem, ze stolikiem, kwiatami, jest też lampa, no i mamy książki, pełno różnych książek, jeszcze jakieś zdjęcia pamiątkowe, takie wiecie, duperele sobie tutaj stoją. Dalej mamy pokój naszej Wiwienki. Jeśli chodzi o pokój Vivien, to jest chyba jedyny pokój, który ma dwa łóżka podwójne. Chciałam, żeby Vivi było wygodnie, a właściwie to ojciec chciał, żeby Vivience było wygodnie. No i oczywiście postarał się, żeby ten pokój wyglądał jak najlepiej, bo motyw tutaj był taki, że to ojciec Vivien był właśnie sponsorem remontu tego akademika. No i oczywiście Vivienka dostała taką garderobę, w której mogła przechowywać swoje ubrania przez cały okres studiów. Oczywiście jest też wielkie lustro, żeby się mogła przyglądać.
Przy łóżku stoi jeszcze jakaś szafeczka, na szafce książki, jakieś plakaty, lampeczki, żeby było przytulnie, oczywiście kolor różowy, no i to ciemne drewno, ciemna drewniana podłoga. Chciałam, żeby właśnie było tak klasycznie, dlatego też głównie znajdziecie tutaj klasyczne meble, ale starałam się, żeby każdy pokój był inny, żeby każdy pokój miał niepowtarzalny charakter i żeby każdy pokój miał po prostu jakiś swój motyw. I za chwilę Wam będę pokazywać kolejne pokoje. Tutaj jeszcze przy drzwiach stoi komoda, tutaj mamy nad drugim łóżkiem taką tablicę. No i możemy się udać do kolejnego pokoju. To jest pokój, który robiłam, z tego co pamiętam, z myślą o studencie lub studentce weterynarii. A drugi student chyba w mojej głowie przynajmniej studiował jakieś nauki ścisłe, typu, nie wiem, fizyka czy matematyka. I tutaj mamy może architektura, jeszcze jakieś takie plany zawieszone nad biurkiem. Trochę mnie denerwują obiekty, które nam się chowają, więc zrobimy to na tabie, bo myślę, że pokój sporo traci przez to, że się chowają. Chociażby tutaj mamy taką ładną ściankę z motywem geometrycznym, taką przedziałkę, więc myślę, że na tabie będzie nam wygodniej troszeczkę to oglądać. Pokój został podzielony właśnie na dwie strefy. Mamy część dzienną, taką do nauki przy wejściu, a w drugiej części tego pokoju mamy łóżeczka i mamy jeszcze komody, więc pokój został podzielony na takie dwie strefy, do nauki i do spania, do relaksu. Kolor pomarańczowy jakoś mi tutaj wybitnie pasował, bo chciałam, żeby ten pokój był taki pobudzający do nauki. Wiecie, to są trudne kierunki, fizyka, matematyka, czy biologia, czy weterynaria, no to są trudne kierunki, więc chciałam, żeby ten kolor pomarańczowy tak tutaj pobudzał tych studentów mieszkających akurat w tym pokoju. Dalej przechodzimy do pokoju sportowców. Tak, to miał być pokój sportowców, którzy widać od pierwszej chwili, jak się tylko zerknie na ten pokój, że lubią imprezy, lubią się zabawić i no generalnie cieszą się życiem. Tak, na pewno cieszą się życiem. Ich pokój miał być nietypowy. Na przykład biurka tutaj zostały zrobione z połączenia zwykłych biurek i stołu do ping-ponga, więc to miało być coś takiego troszkę bardziej szalonego, nietypowego i chciałam, żeby ten pokój wyglądał po prostu inaczej i żeby kojarzył się z dobrą zabawą. I powiem Wam, że faktycznie wszyscy studenci przez całe studia zlatywali mi się do tego pokoju i tutaj się bawili, tutaj jedli, tutaj pili, tutaj słuchali muzyki, także ten pokój faktycznie stał się chyba taki najpopularniejszy w całym akademiku. Może to dlatego, że tutaj mieli taki wypasiony sprzęt muzyczny i Barek, tak, mieli barek w beczce, więc tutaj wiedzieli, jak się bawić w tym pokoju i też został podzielony na dwie strefy. W ogóle to chyba to był jeden z największych, tak, wydaje mi się, że ten właśnie, to pomieszczenie było największe, jeśli chodzi tutaj o sypialnię. I w drugiej części mieliśmy dwa łóżka, jakiś taki metalowy stojak na ubrania i panowie mieli różne pierdółki po swoich stronach. Z jednej strony była taka niska półeczka, taki jakby parapet pod oknem i tutaj na wprost łóżka jakieś medale, jakiś obraz z pamiątkową koszulką i po drugiej stronie drugi student miał regał na książki i jeszcze lustro. To miała być męska przestrzeń, to miała być taka przestrzeń pełna testosteronu. Mam nadzieję, że udało mi się taki efekt uzyskać. Bardzo lubię ten pokój w ogóle, no bardzo lubię ten akademik. Przyjemnie mi się tutaj grało. Mam nadzieję, że Wam się też będzie przyjemnie tutaj grać, jak sobie go pobierzecie. Dalej przechodzimy do części wspólnej. To jest jadalnia z bufetem i tutaj połączona jest również z biblioteką. To jest taka biblioteka, czytelnia, takie miejsce do pracy wspólne dla studentów, bo tam są też biurka, ale do tego przejdziemy za chwilę. Bardzo chciałam, żeby mogli sobie tutaj jeść, żeby mieli taką stołówkę i dziękuję, Jeleń, bo to chyba Ty mi podpowiedziałeś, żebym wstawiła ten właśnie bufet, bo zastanawiałam się, jak to zrobić i Ty mi podpowiedziałeś chyba, że mogę wrzucić w sumie ten bufet i wrzuciłam i to się świetnie sprawdzało, bo Vivi mogła sobie korzystać codziennie z bufetu, inni studenci również, więc tutaj jest też taka mała kuchnia, jest też wejście do tej kuchni, żeby ewentualnie, jak na przykład bufet jest zamknięty, bo on był chyba od 7 do 20 którejś czynny, ale dokładnie nie pamiętam, to jak czy do 18, no nie wiem, w każdym razie były konkretne godziny, w których był czynny. I jak był zamknięty, to po prostu można było sobie skorzystać z lodówki, podgrzeć sobie coś w mikrofali albo zrobić kawę, więc można było się też samemu obsłużyć. Tutaj dalej mamy stoliki. Tu są 3 stoliki. Chciałam, żeby mieli sporo miejsca do siedzenia, do spędzania czasu, ale nie chciałam też tych pomieszczeń zagracić, dlatego tu są tylko 3 stoliki. I również mamy jeden stolik tutaj bliżej przy bufecie. Wszędzie jakieś takie fajne obrazy, jakieś pamiątki. Wszystko oczywiście w studenckim klimacie. Wkurza mnie, że mi się te kolumny chowają, bo one bardzo ładnie wyglądają, fajnie tutaj podkreślają ten drewniany styl, a niestety jak nie jesteśmy na tabie, to się chowają. W każdym razie kolumny tutaj mamy i służą nam pięknie za ozdoby tego wnętrza. Dalej możemy sobie przejść do tej biblioteki, o której Wam mówiłam. W bibliotece stoi wielki kominek z lustrem i tu się zastanawiałam, czy właśnie nie wrzucić tego telewizora, ale stwierdziłam, że to ma być miejsce, w którym oni się będą uczyć, relaksować i może ewentualnie coś tam sobie plotkować, a jak będzie stał telewizor, to będzie zakłócać tę przestrzeń i tę atmosferę do nauki, więc dlatego go ostatecznie nie wstawiałam. Tutaj mamy dwa biurka z komputerami, ale i tak praktycznie w każdym pokoju oni mają swoje własne biurka, no ale gdyby ktoś chciał się wspólnie pouczyć, to po prostu taka możliwość jest.
I jeszcze wspomnę Wam, że będzie niedługo film też na temat tego uniwersytetu, bo to jest uniwersytet, który ja zbudowałam sama dla mojego profesora, który pojawił się w serii Studenciara. Więc na temat tego budynku też stworzę film, tylko jeszcze muszę go dokończyć, bo tam mi trochę pracy przy nim zostało. W każdym razie on też będzie na filmie i też będziecie mieli go później w galerii, bo z tego budynku jestem mega, mega dumna, podoba mi się i chcę go też dla Was udostępnić, ale to za jakiś czas. Wracamy tutaj do naszego akademika i może teraz pokażę Wam łazienki, bo łazienki też są w centrum tego piętra i w ogóle to chyba z tego co pamiętam, tu były chyba wspólne łazienki. Nie było podziału na łazienki dla kobiet i dla mężczyzn, tylko mieliśmy wspólne i to mi się nie podobało. Ja stwierdziłam, że chcę je podzielić, dlatego mamy dwie łazienki, tu są dla babeczek, tutaj mamy dla facetów i jak wchodzimy do łazienki, to mamy najpierw toalety i umywalki. I dalej możemy sobie przejść do części z prysznicami i tutaj mamy też pralki. Panie mają swoje pralki, tutaj jeszcze jakieś też pierdółki wiszą, żeby sobie mogły korzystać i ewentualnie używać jakieś półeczki. I tutaj w łazience dla chłopców, dla mężczyzn mamy właściwie ten sam układ, to jest odbicie lustrzane, są najpierw toalety, tylko oczywiście kolorek niebieski nam tutaj króluje, niebieski i biel, a u pań róż i biel. Tutaj mamy też umywalki, lustra i jak przejdziemy dalej do tej części z prysznicami, to też mamy tutaj pralnię z pralkami, tylko pralka i suszarka u chłopców jest niebieska, a u kobitek oczywiście różowa. No, zazwyczaj chyba się przypisuje róż kobietom, a błękit czy niebieski kolor po prostu mężczyznom, więc stwierdziłam, że też tutaj polecę z takimi <laughs> kolorkami w łazienkach i przejdziemy sobie do pierwszej sypialni po lewej stronie akademika. To jest sypialnia, którą tworzyłam z myślą o studentkach mody, o studentkach może fotografii, bardziej czegoś związanego właśnie ze stylem, z projektowaniem, ale na pewno jakaś studentka mody tutaj mieszka i powiem Wam, że to jest też pokój, który bardzo, bardzo lubię. Tutaj mamy na niektórych ścianach sztukaterię, na niektórych mamy cegłę, więc to połączenie jest takie dość ciekawe. Oczywiście róż, czerń miało być tak z klasą, miało być ze smakiem, mam nadzieję, że tak wyszło. Klasyczne meble w połączeniu z może takimi troszkę industrialnymi elementami. Dlaczego industrialne? Bo właśnie na biurka nałożyłam takie półki, które mają w sobie sporo metalowych elementów. To wygląda troszeczkę jak taka troszkę dziwna konstrukcja właśnie w industrialnym stylu, ale mi się to podoba, jakoś tak stwierdziłam, że fajnie to połączenie się prezentuje, dlatego klasyczne meble w połączeniu z tymi metalowymi elementami tutaj.
Dalej przejdziemy sobie, a nie przejdziemy, bo tu jeszcze mamy kącik, w którym stwierdziłam, że może mogłyby nagrywać jakieś wywiady, może tu właśnie mogłaby mieszkać jakaś też vlogerka, studentka dziennikarstwa, o no na przykład studentka dziennikarstwa, bo tutaj też wrzuciłam właśnie takie lustro w kształcie chmurki i jak budowałam, to sobie myślałam, że może tutaj będzie przeprowadzać różne wywiady, dlatego też stoi woda, stoją szklaneczki. I na wprost mamy też jeszcze garderobę z ciuchami, no bo oczywiście wiadomo, tu mieszkają chyba dziewczyny, więc no ciuchów musi być masa. I dalej mamy przejście do części sypialnej i też mamy oczywiście kolumny, tylko one jak zwykle znikają z kolumnami, to się lepiej prezentuje. Kolejna garderoba, no bo wiadomo, babeczki mają sporo ciuchów, jedna to by nie wystarczyła. No i dwa łóżka. Po jednej stronie mamy łóżko i lustro i po drugiej stronie mamy też łóżeczko z neonem nad łóżkiem i tutaj też jest lustro, ale takie już na całą ścianę i na tym mamy tablicę. No tak, tutaj chyba zdecydowanie mieszka jakaś studentka architektury albo projektowania wnętrz, bo jeszcze widzę, że po tej tablicy chciałam dodatkowo podkreślić to, że tu mieszka jakaś artystka. No i puchate dywany, jakieś światełka, miało być kobieco, miało być przyjemnie, miało być po prostu estetycznie i ładnie i tak z klasą. Także mam nadzieję, że udało mi się uzyskać taki efekt, bardzo ten pokój lubię. I przechodzimy sobie do ostatniej sypialni. Ostatnia sypialnia to miał być pokój artystki. Artystki i dziewczyny z jakiegoś ścisłego kierunku, może medycyny. Chciałam zrobić takie troszkę nietypowe połączenie, nie dwóch artystów, tylko właśnie kierunek ścisły i kierunek artystyczny. Dlatego tutaj mamy sztalugę, mamy wszędzie pełno obrazów, mamy też tęczowy motyw i mamy też neony, jest garderoba, to jest jedyny pokój w całym akademiku z tą garderobą, w której można robić barabara. Zależało mi, żeby to się tutaj znalazło. I po tej stronie właśnie śpi ta artystka, ta bardzo utalentowana artystycznie osóbka. Chociażby świadczą o tym te liczne obrazy, zdjęcia powieszone na ścianie. I powiem Wam, że bardzo spodobało mi się połączenie tych brązowych ścian z granatowymi zasłonami. Dałam też granatowy dywan i jakoś to się tak wszystko, myślę, że fajnie połączyło. Mamy też tę ściankę z garderobą obudowaną blachą. Miało być też trochę dziwnie, miało być specyficznie i miało być tak, no, z charakterem. No to nie miało być zwykłe, ładne wnętrze. W tym pokoju chciałam, żeby był miszmasz, który będzie tworzyć taką tak zwaną artystyczną całość, artystyczny nieład. A ta strona była zaplanowana właśnie na studentkę jakiejś medycyny, czy może też fizyki, bo też widać, że tutaj jest jakiś stół taki dziwny do eksperymentów. Nie mam pojęcia, do czego to jest stół, ale to jest właśnie takie dziwne biurko pełne różnych, różnych dziwności.
Na wprost wejścia jeszcze mamy szafkę na książki, jakieś kwiaty i taki kącik, żeby też sobie poczytać, ewentualnie się odprężyć, jakiś industrialny motyw z tymi żarówkami, lustro. No i tak by się ten pokój prezentował. Też stwierdziłam, że fajnie będzie wyglądać, jeżeli jeden dywan po tej stronie artystycznej będzie taki przyjemny, puchaty, a po tej stronie naukowej, ścisłej będą to tylko gazety, które służą ochronie przed pobrudzeniem się podłogi w trakcie jakichś eksperymentów. No tak sobie to wymyśliłam, tak sobie tutaj historię pisałam, jak ten akademik budowałam. Powiem Wam, że świetnie się bawiłam w tym akademiku, świetnie się bawiłam w trakcie całej studenciary i znowu moja psina się trzepie, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. No <laughs> i to by było chyba na tyle. Dajcie znać, jak Wam się akademik podoba. Przypominam, że na 100 łapeczek w górę znajdziecie go w mojej galerii, a moja galeria to jest właśnie to, Carmela04. Tutaj możecie sobie znaleźć moje udostępnione obiekty, moje domki, czy moich simów, których kiedyś Wam już też udostępniałam. No i oczywiście, jeżeli odcinek Wam się podobał, to zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i subskrypcji, żeby być zawsze na bieżąco z moimi materiałami. Dziękuję za oglądanie, no i cześć!